Jestem Hamiltonem, umówmy się, to jest teza na ten film, bo Hamilton to życie. No hej, tu P42 i dzisiaj, jeżeli jeszcze nie zgadliście po tytule tego filmu oraz moim przebraniu, odpowiem na Hamilton Book Tag, ale zanim zabiorę się do pytań i książek, które dla Was przygotowałem, a jest ich sporo, bo jest ich 12, pytań jest 12 i są to naprawdę ciekawe pozycje, mam nadzieję, że Wam się spodoba to, co chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Chcę poruszyć temat warszawskich targów książki, które tak są już za tydzień, kiedy to nagrywam, a jak Wy to oglądacie, to powiem tylko jedno, zbliżają się. Chcę Wam powiedzieć, gdzie będziecie mogli mnie znaleźć, na co ja się wybieram, jakie atrakcje tam mnie interesują i przy okazji zaprosić Was na pewną rzecz związaną właśnie z targami, tak, zaprosić Was do siebie, że tak powiem. A więc o co chodzi, słuchajcie. Ja, żeby się nie pomylić, musiałem sobie spisać to wszystko w jednym miejscu. To nie jest bardzo dokładna rozpiska, ale chcę, żebyście tylko mieli takie trochę informacji, bo więcej znajdziecie w moich mediach społecznościowych, jak już się targi zaczną, gdzie mnie szukać, gdzie jestem, na co się wybieram, kiedy dokładnie jeszcze przejrzę sobie program. Chcę Wam powiedzieć, że tak, 4 dni targów będę na 4 dniach najprawdopodobniej, może na 3, to się okaże, życie tak naprawdę pokaże. W czwartek. W czwartek mam zajęcia oraz zebranie wieczorem, więc nie wiem, czy pojawię się na hali targowej, ale jeżeli już się powoli będzie zbierała ekipa, może nie wiem, warszawskich booktuberów, żeby się tam wybrać, to ja się tam wybiorę, ale na czwartek się mocno nie nastawiajcie. Piątek to jest dzień nietypowy, bo w piątek są Juwenalia Politechniki Warszawskiej, na które Was serdecznie zapraszam, jeżeli interesuje Was coś takiego. Ja będę już pewnie wtedy na targach na stadionie, ale też pewnie później wieczorem się wybiorę na Juwenalia, więc tam możecie mnie szukać, znaleźć. Tak jak mówię, w mediach społecznościowych mnie łatwo wyśledzicie, gdzie jestem. Kolejna rzecz, w sobotę. Co mnie interesuje, kto mnie interesuje. Tak naprawdę nie mam jeszcze planów, będę mocno spontanicznie się tam poruszał, zobaczymy, na co trafię, zobaczymy, na co mnie ekipa zaciągnie, bo już tam pewnie będziemy większą grupką booktuberów się kręcić razem. Z osób, które mnie interesują, jest to Pader Ogilin, chciałbym go spotkać, będzie na czwartej stronie. Oraz myślę, zobaczę, jaka będzie kolejka, żeby stać do Olgi Tokarczuk i podpisać książki, które jej mam, bo jedna książka przeczytana, a już jestem tak zakochany dosłownie w jej twórczości. Oraz niedziela, czyli to, na co chcę Was zaprosić. O godzinie 10 na stoisku księgarni internetowej nieprzeczytane.pl ja oraz Zuza z Kulturalnej Szafy mamy spotkanie łamane na panel, łamane na widzimy się tam po prostu z Wami. Bo nieprzeczytani nie zawodzą, są tak fajni, jak ich zapamiętałem, bo zaprosili nas tam właśnie do siebie na stoisko, gdzie mają oddzielną strefę, gdzie można przeprowadzić spotkania. Zapytali: Paweł, Zuza, czy nie chcielibyście wpaść do nas, byśmy was wpisali? I tak, fun fact, jestem wpisany na liście autorów pojawiających się <laughs> na warszawskich targach książki.
Wow, jeżeli ktoś nie widział, to albo wam podlinkuję, albo gdzieś tutaj wstawię screena, bo to bardzo fajnie wygląda. W każdym razie zapraszamy was tam o godzinie 10 w niedzielę targową, więc tak naprawdę dlatego chciałem ten temat poruszyć przed Hamilton Book Tagiem. Mam nadzieję, że czekacie, bo to jeszcze w tym filmie. Wiem, że wam się tak może wydawać, nie wydawać. No i ostatnia rzecz, kto jedzie? Jeżeli się wybieracie na Warszawskie Targi Książki, koniecznie piszcie mi o tym w komentarzach, może się zobaczymy, mam taką nadzieję, że się zobaczymy. Booktuberzy, też do was się zwracam, <laughs> piszcie, kto jedzie na targi, bo z tego, co słyszałem ostatnio, kilka osób się nie wybiera w ogóle. Ale dobra, żebym nie zniechęcał widzów, zapraszamy was na targi, przyjeżdżajcie. Ja będę, Monty będzie, Zuza będzie, Selerki będą. Reszty nie mogę potwierdzić za bardzo, bo wiele osób tak się waha, czy przyjedzie, czy nie przyjedzie. Przyjedziecie, to zobaczycie. Zapraszamy. A teraz czas na tytułowy Hamilton Book Tag, do którego nominowała, nie nominowała, nie wiem jak to powiedzieć, nominowała mnie Remi, ponieważ jak ona to nagrywała, to ja jeszcze w ogóle nie siedziałem w Hamiltonie, nie jarałem się tym, nie przesłuchałem całej ścieżki dźwiękowej, całego soundtracku, tak jak to zrobiłem niedawno. I dlaczego mówię, że Remi mnie nominowała, bo napisałem do Remi: Remi, czy masz zapisane, przetłumaczone pytania? Remi powiedziała, tak mam. No i stąd mam pytania. Więc jeżeli pytania mam od Remi, to tak jakby mnie Remi nominowała. Nagadałem się ile mogłem, film przeciągnąłem tak długo jak to zwykle ja. Przechodzimy do pierwszego pytania. Alexander Hamilton, czyli książka z bohaterem, który jest chłopcem do bicia. Dobra, i zanim powiecie cokolwiek o moim wyborze, czyli More Happy Than Not, raczej szczęśliwy niż nie, od razu mówię, że to pytanie traktuję niedosłownie, tak? Chłopiec do bicia, bo to byłoby takie w ogóle jakby ci, co czytali, jakby wiedzą, o co chodzi i czemu to jest takie jakby okrutnie ironiczne w związku z tą książką, ale tak, chłopiec do bicia to ja tu interpretuję jako ktoś, kto ma mega ciężko w życiu i cały czas mu się jakieś okropne rzeczy dzieją i tak, no nasz główny bohater na samym początku mierzy się z tym, że jego ojciec popełnił samobójstwo w mieszkaniu w ogóle, w którym on mieszka i on codziennie o tym praktycznie myśli, a potem jak czytamy tę książkę i dowiadujemy się, dlaczego ten ojciec popełnił samobójstwo i biorąc pod uwagę, że główny bohater wiedział o tym i był tego świadomy, to tak okropnie boli, to jest tak bolesna książka, tak przerażająca przez to, co pokazuje, ale z drugiej strony tak fajne doświadczenie, w sumie ostatecznie podnoszące na duchu, że biedny Aaron, no ale pasował tutaj, a wy powinniście czytać, to jest mój patronat, więc polecam bardziej niż szczerze. Bardzo, bardzo, bardzo polecam. I'm not thrown away my shot, czyli książka, dzięki której powstałeś i chciałeś o niej wszystkim opowiedzieć. Zastanówcie się, powstać i wszystkim o niej opowiedzieć. Tak, Z mgły zrodzony Brandona Sandersona, czyli książka, dzięki której tu wszyscy jesteśmy. Książka, dzięki której założyłem ten kanał. Książka, która spodobała mi się tak bardzo, wywarła na mnie tak mocne wrażenie, tak bardzo emocjonalnie też mnie dotknęła, że uznałem, no, że muszę się tym z kimś podzielić, tak? A nie miałem za bardzo z kim o tym pogadać, komu to polecić i wiedzieć, że ta osoba to przeczyta, więc No hej, tu P42. The Schuyler Sisters, czyli książka ze świetnymi siostrami. Jeśli chodzi o siostry, mam tu książkę, o której niedawno opowiadałem wam na kanale, czyli jest to Perłowa Dama, drugi tom cyklu Circus Lumos, którego jestem ambasadorem. I bez wchodzenia w szczegóły, ale są tu siostry pewne, połączone magią sióstr, tak się tutaj to nawet nazywa. Główna bohaterka będzie miała dość mocną styczność z tą magią sióstr. Jest to jeden z fajniejszych momentów w ogóle w całej książce. To, co dzieje się tutaj właśnie w Wiedniu, ale o tym mówiłem już w oddzielnym filmie, więc tak, tutaj mamy naprawdę fajne siostry z cyrku Circus Lumos. You'll be back, czyli książka, do której na pewno powrócę. Pewnie już to zauważyliście, ale cały ten tag postanowiłem tak nagrać, zresztą jak każdy tag na moim kanale, dlatego czekam na fajne nominacje, bo mi się to fajnie, przewrotnie nagrywa. O czym mówię? Że moje odpowiedzi są dość, nie wprost, nieoczywiste, bo tak, książka, którą przeczytam ponownie, to Ostatnie życzenie Andrzeja Sapkowskiego. Jeżeli kiedyś, a na to liczę, znajdę sobie tyle wolnego czasu, żeby zmaratonować Wiedźmina, bo coś czuję, że on mi się w końcu spodoba. <laughs> Dla tych, co mnie krótko oglądają, bo mogą nie kojarzyć moich bardzo dawnych filmów, gdzie mówiłem, że Ostatnie życzenie nie do końca do mnie przemówiło. Ja tę książkę czytałem już chyba ze dwa razy, nie, miałem dwa podejścia i za drugim razem ją przeczytałem do końca. Ale teraz, jeżeli bym chciał poznać sagę, w sensie przeczytać drugi rozdział opowiadań, drugi tom opowiadań i przeczytać całą sagę wiedźmińską, te 5 tomów kolejnych, to uważam, że powinienem wrócić do tego i przeczytać jeszcze raz opowiadanie pod tytułem Kraniec Świata, bo pamiętam, że mi się podobało najbardziej z całego zbioru, oraz opowiadanie Ostatnie życzenie, bo ono jest dość, <clears throat> dość istotne dla całej historii, bo ja już po prostu zapomniałem trochę, o co chodziło z tym Ostatnim życzeniem. A dlaczego się ostatnio nakręciłem na Wiedźmina? Bo jak byłem z fizykami we Lwowie, to biegaliśmy po rynku i śpiewaliśmy, jak to się nazywa po polsku, Wolvenstorm w każdym razie. Z moich snów uciekasz nad ranem i tak mnie jakoś wzięło, że tego Wiedźmina trzeba w końcu usiąść i przeczytać. Może mi się w końcu to spodoba. <laughs> Helpless, czyli książka, którą kupiłem, bo nie mogłem się jej oprzeć. Osoby oglądające mnie dłużej na pewno pamiętają tę okładkę. Dlaczego podskakuję? Jest nawet na moim Instagramie, Bookstagramie zdjęcie tej książki obłożonej jagodami w kształt motyla. To jeszcze zanim rozpocząłem ten taki schemat, co mam teraz, czyli 3 kolumny, tak, Polaroid, krajobraz oraz książka. I no, jak zobaczyłem tę książkę, tak, na koszach, w promocji, w twardej oprawie. Swoją drogą dawno tego nie robiłem na kanale. Czemu mi nikt nie zwrócił uwagi, że w twarde okładki się tutaj stuka? Tylko na kanale P42 Halko. <laughs> Książka Dlaczego podskakuję? Jest to no, książka autora, którego nie przeczytam, ale ze wstępem Davida Mitchella. Każdy wie, że tutaj Davida Mitchella bardzo lubimy za rewelacyjny Atlas Chmur i miejmy nadzieję w przyszłości też inne książki, które jego przeczytam. Jest to książka o chłopcu z autyzmem i jest to z tego, co mi się wydaje... To jest wywiad jakby, bo mamy pytanie i odpowiedź tego chłopca, no ale ponieważ książka jest bardzo ładnie wydana, to... Chwila, coś w tej książce było. <laughs> Ponieważ jest bardzo ładnie wydana, to nie mogłem jej nie kupić. I kiedyś wypadałoby ją przeczytać. Dear Theodosia, czyli książka, która mnie powaliła. Okej, zapowiedziałem, że moje odpowiedzi będą raczej przewrotne i nietypowe, bo taki mam zamysł na ten film, ale musiał polecieć jakiś klasyk w którymś momencie. Tak, książka, która mnie powaliła, to zdecydowanie Pył Ziemi. Nic dodać, nic ująć. I nagrodzona na gali, jeżeli ktoś nie oglądał gali, to zapraszam. I oddzielna recenzja, jak ktoś nie oglądał, to zapraszam. Więcej o tej książce chyba nie ma co mówić. Pył Ziemi, według mnie mega niedoceniana rewelacja. This Man is Non-Stop, czyli książka, której nie mogłem przestać czytać. Zanim pokażę wam moją książkę, którą wybrałem do tego pytania, chcę tylko powiedzieć, że Remi na to pytanie odpowiedziała książką Slash, a ja na to pytanie odpowiadam książką Fanfic. I dlaczego nie mogłem przestać jej czytać? Tutaj będzie dosłownie. Ponieważ czytałem ją jadąc pociągiem na linii Lwów-Warszawa, no tak na serio to Przemyśl, Warszawa, Lwów, Przemyśl. Ponieważ no miałem tę książkę ze sobą, nie mogłem spać, więc nie mogłem przestać jej czytać, bo wtedy bym się nudził. A tak na serio, to rewelacyjna pozycja, o której wam w najbliższym czasie opowiem troszkę więcej na kanale, bo jak ktoś śledzi moją kartę społeczność, to wie, jaki nowy format zamierzam wprowadzić na kanał. Dlatego mówię, poczekajcie na dłuższą pogadankę o fanfiku, no ale też przy okazji jest to naprawdę rewelacyjna, nietypowa, w ogóle nie czytałem nigdy książki o takiej tematyce. Świetnie mi się czytało w tym pociągu i przez to bardzo fajnie tę podróż wspominam. No i dosłownie nie mogłem jej przestać czytać. Zanim dojechałem do Warszawy, to skończyłem, więc tak na jednym pociągowym przejeździe poszła całość. Zdecydowanie nie żałuję i bardzo, bardzo polecam. Cabinet Battle, czyli książka, której zawsze bronię w dyskusji. No cóż, bronię, bo muszę, bo ludzie się nie znają i nie doceniają. A tak na serio, Sklepy cynamonowe Brunona Schulza, bardzo tę lekturę lubię, cały zbiór przeczytałem, Sanatorium również przeczytałem pod klepsydrą i mało kto jest fanem, ale ja mówię, ja zawsze bronię, według mnie talent, który za wcześnie odszedł z tego świata, gość, którym powinniśmy się mega chwalić za granicą, aczkolwiek słyszałem, że on jest bardzo doceniany, jest w takiej trójce najbardziej cenionych polskich twórców klasycznych za granicą, bo no wiecie, Mickiewicza nie docenią, bo to trzeba bardziej się czuć, identyfikować z tym krajem, z tymi regionami, a podobno jest w tej trójce najbardziej cenionych obok Gombrowicza oraz Witkacego. Jest właśnie Bruno Schulz, więc ja będę bronił. The Room Where It Happens, czyli książka o wyjątkowym miejscu akcji. Wbrew pozorom, bo to pytanie wcale nie jest jakieś złożone czy skomplikowane, nie mogłem znaleźć łatwo książki, które by spełniało założenia tego pytania, czyli wyjątkowy świat przedstawiony, ale potem pomyślałem, kurczę, Dużo jest takich światów, bo oczywiście przejrzałem sobie wszystkie te moje książki, jak ktoś nie widział Bookshelf Tour, zapraszam, będzie wiedział, dlaczego się rozglądam tu, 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 tu i tam. I zdecydowałem się na Pana Lodowego Ogrodu Jarosława Grzędowicza, bo jednak świat, gdzie są ludzie, którzy mają takie końskie oczy bez białek, te wszystkie cuda, uroczyska, rzeczy, które tworzą czyniący. Nie wchodzę za bardzo w spoilery, bo wydaje mi się, że tak jak się tylko tego słucha, to się nie domyślicie mniej więcej, o co chodzi, jaki to ma związek z fabułą, ale to, co tworzą tutaj ludzie obdarzeni pierwiastkiem magii, Lodowy Ogród, Dolina Pani Naszej Bolesnej, to, co jest na pustyni w tym świecie. Wow, wow i jeszcze raz wow. Absolutnie coś pysznego dla wyobraźni, jak się to czyta i stara się wyobrazić sobie ogród rozkoszy ziemskich, inspirowany obrazami Boscha. No, a z drugiej strony bardzo straszne, tak? Jakieś tam, nie wiem, mówiące drzewa, płaczące, cierpiące, poskręcane jakieś istoty tworzone przez chorych ludzi zachłyśniętych władzą. No, może wam trochę za dużo mówię o treści tej książki, ale wydaje mi się, że takie opowiadanie, a no tu jest wszystko fajnie, to wam jednak nie da takiego obrazu jak właśnie te przykłady, które wam tutaj dałem. Więc cykl o Panu Lodowego Ogrodu ze względu na świat polecam czytać. Nie zachłyśnijcie się, jak gdzieś przeczytać w internecie, że o mój Boże, czwarty tom wszystko zmienia, bo wcale nic nie zmienia. To akurat mnie rozczarowało w tej serii, ale to już wam nieraz mówiłem, że mam problem z Panem Lodowego Ogrodu, bo spodziewałem się, tak, plot twist na końcu, łabubum, w ogóle kim jest Wuko i tak dalej. Nie. <laughs> No to, co spotykamy po drodze, jest dla mnie esencją tej książki i ze względu na to polecam wam to czytać. It's Quiet Uptown, czyli książka, przez którą zaniemówiłem. Znowu traktuję pytanie zarówno dosłownie, jak i metaforycznie, bo książka, przez którą zaniemówiłem, to oczywiście tekst Głuchowskiego, czyli ostatnia książka omawiana przeze mnie w drugim sezonie P42, tak? Bo tak naprawdę po tej książce był jeszcze tylko unboxing, potem były najdłuższe wakacje w życiu, w sensie ten miniserial, no a potem kanał zamknąłem na 3 <laughs> miesiące z powodów, co tam możecie sobie posłuchać w tamtym filmie. No i z drugiej strony tak, przez tekst również, jejku, jaka ta książka jest piękna w tym obiektywie, w sensie ten kolor strasznie mi się podoba, ale słuchajcie, tak, zanim mówiłem przez tę książkę, przez to jak ona jest dołująca, smutna, poruszająca z drugiej strony, mega emocjonalna. W tej chwili moja mama tę książkę czyta, biedna, ja jej powiedziałem, nie czytaj, to jest depresyjne. A przeczytam, jak dostało pierwsze miejsce, no. You do you, twoja wola, mamo, ale <laughs> tak, tekst, niesamowita pozycja, odbiera mowę dosłownie. Jeszcze jedna rzecz, teraz tak sobie pomyślałem, czy tekst nie staje się moim pielgrzymem, jak u Uli, właśnie, czyli książka, o której tak naprawdę w każdym filmie teraz będę mówił. Tak? Nie? Bo Sanderson kiedyś był takim autorem, ale potem nie miałem kiedy go czytać, więc tekst. Napiszcie w komentarzach, czy też tak trochę zaczynacie myśleć, bo może nie, ale porozmawiajmy o tym.
The Election of 1800, czyli książka, która skupia się na rywalizacji lub zawodach. Kolejne pytanie, z którym troszkę miałem problem, bo nie chciałem iść w oczywistości, dlatego poszedłem w trochę mniejszą oczywistość, czyli Szklany Tron, ale potem pomyślałem, może jednak pójdę jeszcze troszkę inaczej. I moją odpowiedzią na pytanie o książce, no bo wiecie, to jest rywalizacja zawody, każdy chyba wie, o czym jest Szklany Tron, a jak nie, to mam dwa filmy o tej książce na moim kanale, o pierwszym tomie i o drugim tomie i tak bardziej spojrzeniu na serię, więc dobra, nie będziemy tu rozmawiać o Szklanym Tronie, każdy wie, co to Szklany Tron. Dlatego chciałbym tu przywołać książkę, którą aktualnie czytam, niestety nie mogę wam jej pokazać. Jest to Gra Endera. Czytam Grę Endera i tam mniej więcej tyle, ile dotąd przeczytałem, czyli tak naprawdę 1/3, skupia się na tym, że Ender, nasz główny bohater, przechodzi no tak jakby szkolenie, jest w szkole wojskowej i skończmy na tym. Jest tam element rywalizacji, są takie w pewnym sensie zawody. I wydaje mi się, że o tej książce też wam kiedyś dłużej opowiem, jeżeli dojdę do tego klucza, co tam ma się dziać, bo mimo że tak, zaspoilerowałem sobie zakończenie Gry Endera, bo kiedyś uznałem, że nigdy nie przeczytam tej książki, więc sprawdziłem, o co tam chodzi z tym wszystkim, ale już trochę zapomniałem, w sensie, no wiem, jaki będzie zwrot akcji, ale nie pamiętam tak bardzo tego w szczegółach, więc w tym nowym formacie, o którym możecie przeczytać w mojej zakładce społeczność na YouTubie, ale też w innych mediach społecznościowych będę wam o tym trochę opowiadał, tak zapowiadał, robił takie sneak peeki i tak dalej, więc śledźcie mnie koniecznie, wszystkie linki macie w opisie. To w tym formacie wam opowiem o grze Endera również. Who lives, who dies, who tells your story, czyli książka z zapadającym w pamięć narratorem. Ostatnie pytanie, ostatnia odpowiedź i trochę możecie się domyślić, że będzie to piąta pora roku. Tak, bo przez trzy książki, chociaż nie, w drugiej to jest już powiedziane, w sensie we Wrotach Obelisków, w moim pierwszym patronacie P42 jest powiedziane, dlaczego jeden z wątków głównych w tej książce prowadzony jest w narracji drugiej osoby liczby pojedynczej. Kto mówi o tobie? Kim? Zaraz wam przeczytam fragment, bo to jest fajne. Masz nadzieję, że stężenie siarki się nie zwiększy, ponieważ w przeciwnym razie ludzie zaczną się dusić i wymiotować, a po kolejnym deszczu skwaśnieje ziemia i pozdychają ryby w rzece. Tak, już lepiej. Po chwili opanowanie wraca i jesteś w stanie wreszcie oddalić się do domu. Tak, więc macie fragment, wiecie, jak to mniej więcej wygląda i to jest bardzo fajny zwrot akcji, element całej fabuły, który tak świetnie buduje świat stworzony przez N.K. Jemisin, że mua. Świetna książka, ale to już wam nieraz mówiłem z rok temu nawet. No to co? To tyle pytań? Jak to? Jakoś szybko mi się strasznie to nagrywało, szczerze mówiąc. Znaczy dłużej kombinowałem, żeby wyglądać jak, nie wiem, namiastka Aleksandra czy kogokolwiek z tego musicalu, niż odpowiadałem na te pytanie, ale mam nadzieję, że wszystkie książki pokazane w tym filmie was zainteresują, bo są to naprawdę ciekawe pozycje, bo No, ile? Jednej? Tak. Chyba tak. Jednej, tylko tu nie czytałem, dlaczego podskakuję. No, ale całą resztę wam bardzo, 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 bardzo polecam do przeczytania. I właśnie nominacje. Bym zapomniał. Nominacje mam z Instagrama, ponieważ na Instastory zapytałem się, ej booktuberzy, kto chce nominację do Hamilton Book Tagu? I w ten sposób powstała magiczna piątka, która mam nadzieję, że odpowie na moją nominację i nagra ten tag. Oczywiście, w pierwszej kolejności, ja się zastanawiam, czemu ona jeszcze tego nie nagrała, ale no, chyba ja ją musiałem nominować. Marta, Wybredna Maruda, halo, specjalistka na YouTubie, ostatnio przynajmniej z osób, które oglądam od musicali, jeszcze nie nagrała Hamilton Book Tag. Nagraj, proszę cię. Jak Marta, to i oczywiście Nadine, moja droga, mam nadzieję, że coś fajnego z Hamiltona może nam narysujesz, to byłoby naprawdę mega. Jola, czyli Crazy Book Eater, którą mam nadzieję, że oglądacie, bo za każdym razem jak ją nominuję do czegoś, to wam mówię, żebyście wy Jolę oglądali. Bo Jola jest super. Fun fact, sprawdzone info, just saying. Jola, widzimy się na targach. Oraz Puchacz Odkrywa oraz Iga Friedrich, dziewczyny, mam nadzieję, że wy też nagracie odpowiedź na ten tag, bo Hamilton to życie. Także to by było na tyle, mam nadzieję, że Hamilton Book Tag w moim wykonaniu wam się spodobał. Jak trochę się tak powygłupiałem, nie wyrzuciliście komputerów przez okno, kiedy śpiewałem fragmenty piosenek, ale przepraszam bardzo, za bardzo się jaram. Koniecznie obejrzyjcie film Remi, gdzie ona te pytania przetłumaczyła i dzięki niej ten film w ogóle powstał. Gdyby nie ona i mnóstwo moich znajomych jarających się Hamiltonem, to ja bym Hamiltona nie przesłuchał. Ja się z wami żegnam i pamiętajcie, do not throw away your shots!